Siemaneczko, witajcie w Minecraftowym laboratorium, miejscu, gdzie moby wchodzą ze sobą w epickie starcia, a my sprawdzamy, kto jest prawdziwym królem areny. Tutaj nic nie jest przewidywalne. Rzucamy moby na siebie i patrzymy, jak ich instynkty prowadzą do totalnego chaosu. Czasami jest to walka na śmierć i życie, a czasami po prostu czysta komedia. Dzisiaj mamy naprawdę wyjątkowy pojedynek, a mianowicie Zoglin kontra Czarny Szkielet. Obie bestie są groźne, agresywne i nie zamierzają odpuścić ani na moment. Kto wyjdzie z tej areny zwycięsko? Kto padnie w boju? Zaraz wszystko się wyjaśni. Ale jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi eksperymentami, zobaczyć więcej szczegółów o serii i zagłosować, jakie moby mogą znaleźć się w kolejnych odcinkach, koniecznie wpadnijcie na nasz Discord. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Myślę, że na samym początek zaczniemy sobie od walki jeden na jeden. W tym wypadku Zoglin kontra Szkielet. Jak widać, Zoglin bardzo szybko przeszedł do ataku. Szkielet nie pozostaje dłużny, aczkolwiek tutaj Zoglin wygrał pierwszą rundę. Kolejna runda i kolejne moby przed nami. Teraz mamy dziesięć na dziesięć i otwieramy bramę tak, aby oni mogli zawalczyć. Co pierwsze nam się rzuca oczy, że duża sta-, duże stado y, z golinów bierze się tutaj w kupie, siła oczywiście i każdego po kolei czarnego szkieleta atakuje. Jak widać, ta taktyka ma swoje plusy, są, idą jak burza, są niepokonani, przez co myślę, że spokojnie wygrają tą rundę i będziemy mogli powoli też przechodzić do następnej. A sami wydają się niewstrząśnięci tą bitwą i jest ich na tyle dużo, że pozostała dwójka im raczej nie da już rady. Muszę jeszcze teraz tutaj popchnąć parę tutaj tych szkieletów, żeby to szybciej nam poszło, żeby ta y, oczywiście y, rozgrywka była już cała zakończona. No chociaż to tak naprawdę czysta formalność i tutaj już byśmy mogli po prostu na tym zakończyć, no ale jak już ma być dobrze, to już niech będzie dobrze. Niech tutaj dokończą to, co zaczęli i zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy. Dobra, ostatniego udało mi się pchnąć, dzięki czemu poszedł tutaj w nieznane w walkę, aczkolwiek i tak wiemy, że nie ma szans, nie pokona reszty pozostałych, aczkolwiek zawsze można spróbować. No w każdym razie w tym pojedynku Zoglin wygrał bez precedensu. Kolejna przed nami bardzo fajna runda, mianowicie teraz będziemy mieć już trochę więcej ludu, a mianowicie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Kto z kolei w tej rundzie wygra, zaraz się przekonamy. Dobra, myślę, że to najlepszy pomysł nacisnąć ten przycisk i teraz obserwujmy, jak stado zgolców, zgolców? Dobrze mówię? Chyba tak, jeśli nie, to mnie poprawcie. Atakuje naszych czarnych szkieletorów, którzy są tutaj, myślą, że są niepokonani, najwidoczniej chyba nie. Można powiedzieć, że weszli w nich jak po prostu w taką świeże masełko, w świeżą bułeczkę, takie naprawdę, naprawdę. Ze strony czarnych szkieletów można powiedzieć, że to jest po prostu amatorszczyzna. Niewiele tutaj ich zostało, jak widać, no to już takie naprawdę dobitki na sam koniec. Myślę, że tutaj możemy to troszkę przyspieszyć, żeby to też nie trwało nie wiadomo jak długo w nieskończoność. Myślę, że tutaj specem nie trzeba być tak naprawdę, żeby wiedzieć, kto tak naprawdę wygrał tą rundę. No, wystarczy po prostu porównanie, ile zostało naszych czarnych szkieletorów, a ile zostało naszych tutaj netherowych przyjaciół. Myślę, że nie musimy tego ciągnąć do końca. W każdym razie dwa zero. Możemy przejść teraz do kolejnej rundy. A przed nami kolejna runda, która tutaj pokaże, kto wygra. Myślę, że raczej będziemy mogli tak naprawdę obstawiać, kto wygra tą rundę, aczkolwiek zawsze warto po prostu zobaczyć. A może teraz się zdziwimy, może akurat przeciwnik po raz pierwszy wygra tą rundę. Jak widzicie, no nasi czarni chłopcy łatwego zadania nie mają. Myślę, że tutaj nawet mają bardzo ciężko tak naprawdę, aczkolwiek powoli zostają niestety pokonani przez swojego rywala. Aczkolwiek, czy to jest jakaś nowość? Myślę, że chyba nie jesteśmy zdziwieni. Myślę, że na sam koniec możemy nawet zwiększyć poziom trudności dla naszego tutaj netherowego rywala, tak aby mieli trochę więcej roboty, bo to im ten sukces przychodzi im po prostu za łatwo. No i widzicie, w bardzo szybki, łatwy sposób pokonali rywala, rozgromili go, można powiedzieć. I ostatnie, oto finałowa runda przed nami. Niewiele tutaj tak naprawdę trzeba, aby jedna albo druga strona wygrała. To co? Otwieramy bramę za trzy, dwa, jeden. Oj, trochę jest. I patrzcie, jak tutaj to wszystko leci, jak natarczywie. Teraz mamy walkę tysiąca, tak, tysiąca czarnych szkieletów i dwustu zoglinów. Zobaczmy, kto wygra. Jak na razie tysiąc czarnych szkieletów wygrywa ten pojedynek. Jest zmiana lidera po raz pierwszy w, na, w tym odcinku. Po raz pierwszy ktokolwiek inny niż czarny, nie czarny, przepraszam, niż zoglin, a raczej czarny szkielet tu wygrywa. Myślę, że zoglin ma tutaj dużo pracy i myślę, że chyba niestety będą musieli się lekko poddać.
Naszych zoglinów już tak naprawdę nie zostało ich dużo, jest ich, można powiedzieć, garstka. Dlatego wpadłem też na taki jeden sposób, aby troszkę wyrównać oczywiście ten pojedynek, te szanse, zwłaszcza że przewaga tysiąca do dwustu to jest jednak dosyć duża i postanowiłem, że tutaj sobie dospawnię jeszcze sto zoglinów, tak aby ewentualnie jeszcze miały szansę pokonać szkielety. No i wróciliśmy, teraz jesteśmy po operacji dospawniania zoglinów. Jak widzicie, znowu dzielnie walczą, ale teraz mamy tak naprawdę wyrównany pojedynek. Zobaczmy, kto z nich wygra, kto po raz pierwszy opuści tą arenę. Ten końcowy etap, kto z nich wygra. Jak widzicie, pierwszy raz chyba w tym filmie mamy tak naprawdę wyrównaną sytuację, choć dalej zogliny widzę, że są pokonane w tej konkurencji i myślę, że możemy powiedzieć i będziemy mogli zaraz stwierdzić, że to jednak one nie miały szans w tej konkurencji z, z czarnymi szkieletami. Myślę, że tak naprawdę zwycięstwo zoglinów tutaj niestety nie jest prawdą, ponieważ czarne szkielety po raz pierwszy wygrały tutaj jedną konkurencję. Co prawda troszkę miały łatwiej, bo było ich tysiąc, a tak naprawdę zoglinów było niecałe trzysta, aczkolwiek i tak nie można powiedzieć, że sobie tutaj wyjątkowo dały radę i po prostu pokonały zoglinów. Może nie wszystkie, aczkolwiek na pewno z całą odpowiedzialnością większość. Wystarczy po prostu popatrzeć, ile tutaj jest tych itemów tak naprawdę na ziemi, to już sama ta rzecz może pokazywać, jak ta walka była zacięta. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, oczywiście zogliny wygrały całą tą walkę, jednak czarne szkielety też dłużne nie zostały i miała ją swoim jeden punkt. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia lub miłej nocy, do zobaczenia i cześć!